Cześć, tu Beata. Dziś mamy poniedziałek, 20 września, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to cesarz, a więc taka energia autorytetu, ale i stabilizacji, struktury, która jest potrzebna do tego, żeby wyegzekwować na przykład to, co będziemy chcieli. To jest też dobry czas na to, żeby obstawać przy swoim. Oczywiście ja nie mówię, że mamy się upierać czy działać na granicy prawa, jak to bywa w wyzwaniu z cesarzem, ale mamy dzisiaj szansę, żeby wyegzekwować to, co chcemy. Na przykład mamy też szansę, żeby ustanowić pewne zasady, czasami na nowo, czasami wyznaczyć je. Jeżeli mamy poczucie, że ktoś zabierał nam przestrzeń, tak krok po kroku, to dziś będziemy mieli szansę, żeby odzyskiwać tą przestrzeń, ale też swobodę działania. Więc oczywiście warto działać w granicach prawa, w granicach zasad, którymi się kierujemy. Natomiast czasami, kiedy czujemy się tak, tak niepewnie, warto te zasady zdefiniować, warto nazwać je po imieniu. I ja nie mówię, żeby robić tu rewolucji, ale rzeczywiście pewną granicę trzeba będzie dość jasno wyznaczyć w działaniu, w myśleniu, w postrzeganiu, ale przede wszystkim w uleganiu czy w egzekwowaniu tego, co jest dla nas ważne. Dlatego jeżeli będziemy czuć dzisiaj, że ktoś próbuje nam zabrać tą władzę, nazwijmy to w ten sposób, albo decyzyjność, to dziś będzie szansa na to, żeby właśnie obstawać przy swoim. To ustalanie granic, czy wyznaczanie nawet granic na nowo jest bardzo ważne. To nie jest łatwe, bo przy okazji cesarza też to jest karta przecież barana, Marsa w baranie, więc to działanie będzie czasami takie dość ogniste, ale faktycznie będzie szansa na to, żeby ustalić te zasady na nowo. Działanie z odwagą, wykorzystywanie swoich umiejętności przywódczych na przykład, będzie tutaj naprawdę bardzo wskazane. Jeszcze raz tylko przypominam, żeby naprawdę nie uciekać się do rozwiązań, które nie są zgodne z zasadami, tak? Bo to naprawdę może się źle skończyć. My jesteśmy w talii Heaven and Earth Tarot. Zaraz przybliżę tego cesarza. Mam nadzieję, że mi się to uda. Proszę bardzo. Tak wygląda ten cesarz. Dlatego naprawdę działajmy w taki sposób, żeby wykorzystywać wszelkie zasoby właśnie swojego autorytetu, wszelkie zasoby wiedzy, ale też to jest naprawdę świetna szansa, żeby nie ulegać presji.
Przy okazji cesarza to też jest fajny moment na to, żeby zacząć coś od nowa. Coś mam na myśli w tym przypadku na przykład właśnie wyznaczyć swoje zasady, wyznaczyć granice, której się nie będzie przekraczało. Na dzień dzisiejszy nic nie musi być wykuwane w betonie, ale faktycznie dzięki takiemu podejściu wiele więcej będziemy mogli zdziałać. Mało tego, karta cesarza też przypomina osobom, które na przykład nie bardzo wierzą w swoje umiejętności czy możliwości, jakby zachęca, aby zaufać swojej sile, swojej energii. Naprawdę to jest bardzo zachęcające właśnie do tego, żeby obstawać na przykład przy swoim. I jeżeli będzie coś nami dzisiaj kierowało, niech to będą impulsy, czy niech to będą, no to jest jednak trochę impulsywności w tej karcie też, niech to będą impulsy płynące z naszego wnętrza, czyli zgodne z nami. Wówczas to działanie polegające na wyznaczaniu granic, czy ustanawianiu pewnych zasad będzie naprawdę skuteczne. To jest działanie z odwagą. Dziś nie ma miejsca na tchórzenie, dziś nie ma miejsca na zgadywanki. To jest naprawdę świetna karta, która przypomina albo zachęca do tego, żeby zadać sobie pytanie, czego w naszym życiu, jakiej odnowy potrzebujemy w naszym życiu, albo czy istnieją jakieś działania, jakieś inicjatywy, jakieś sytuacje, jakieś rzeczy, którymi właśnie dzisiaj chcemy się zająć. I nie wszystkim naraz. Tak? Tu nie ma mowy o rewolucji, jak już wspomniałam. Tu trzeba wyznaczyć sobie jeden cel i w tym kierunku właśnie działać. Dzięki temu będziemy naprawdę w stanie zmierzyć się z tym, co dzień nam przyniesie, ale być może też łatwiej nam będzie wyegzekwować. Zobaczcie, to nie jest karta aktywna, on siedzi, to jest karta bardziej przyjmująca, bierna, ale też jakby o wiele łatwiej będzie dzisiaj tą granicę jasno zaznaczyć. I myślę, że dzięki temu o wiele bardziej będziemy skuteczni. Cokolwiek chodzi nam po głowie albo w czymkolwiek potrzebujemy wsparcia i pomocy. I mam nadzieję, że nam się to uda. Trzymajcie się, pa!